Już wielu wojowników Wojana zdecydowało się zakupić ten zestaw i zamieścili oni nawet swoje opinie, które możecie przeczytać na stronie pod każdym produktem. Na przykład pod zestawem mamy aż 5 gwiazdek. Niektórzy nawet dodają swoje zdjęcia z tymi plecakami. Na przykład pani Iwona napisała: syn zadowolony, aż były łzy szczęścia. Co? Wszystko tak jak z opisem produktów, plecak pakowany, wszystko dopracowane w 100%. Jest to niesamowita ocena, ale muszę wam coś zdradzić. Wcale się nie dziwię. Ten zestaw zawiera wszystkie najlepsze rzeczy z Wojan Team. Najlepszy plecak szkolny premium, który wygląda kozacko i jest naprawdę pojemny. Do tego zestaw śniadaniówka plus bidon. Jest również piórnik z pełnym wyposażeniem i masa innych rzeczy, ale uważaj, bo liczba zestawów jest ograniczona, a jak zniknie, to już nie wróci. Sprawdź na Wojan Shop. Zobaczcie widzowie, na Wojanowicach pojawiła się opcja stania się innym youtuberem niż jestem. Chcesz zostać innym youtuberem? Trafiłeś w dobre miejsce i zobacz na to. Mamy tutaj Paliona, mamy tutaj pieska Pimpka, mamy tu nawet Nubka jako youtubera i jest nawet Luczek. Słuchajcie, i my możemy dzisiaj się zmienić w każdego z tych youtuberów. Wystarczy tylko, że będziemy wykonywać ich zadania, które nam dali. Patrz, pierwsze zadanie jest takie: zagraj koncert, aby odblokować tego skina. Czyli musimy zagrać pewnie koncert gdzieś na scenie Paliona, czyli tam. Dobra, spróbujmy to zrobić. Idziemy w takim razie zagrać nasz pierwszy koncert. Chcieliście niebieskie, będziecie mieli niebieskie, nową moją piosenkę. Let's go. Zobaczcie też przy okazji mamy nowe rzeczy na Wojan Shop. Rzeczy szkolne. Cały zestaw szkolny w promocyjnej cenie. Możecie go mieć już u siebie. Taki fajny plecak, jest jego również wersja premium. Dokładnie tak, ten plecak swoją drogą jest dużo tańszy, więc dla każdego jest coś ciekawego. Wpadajcie na Wojan Shop i korzystajcie, bo jest to najlepszy zestaw szkolny, jaki kiedykolwiek był w historii sklepu. A my chodźmy w takim razie szybciutko do końca. Palion? Co to? Palion?
O, witaj, witaj.
Ej, kim ty jesteś? Palion?
Jestem Palion.
Aha, no to cześć, ale prawdziwy?
No taki pół na pół bym powiedział, ale to jest nieważne, posłuchaj mnie.
To jest jakiś NPC Palion, co mam zrobić, żeby odblokować twojego skina? Jak mam to zrobić?
Musisz zaśpiewać losową piosenkę Paliona.
O, dobra, dobra, ja znam, słuchaj. Zielone 3 będzie pasowało?
Perfekcyjny wybór, chłopaku.
O, dobra, no i co, wtedy dostanę klucz do tego pokoju twojego ze skinem?
Dokładnie tak, dostaniesz klucz.
No, to zaczyna. Co to było? Dobra, zaczynam w takim razie, słuchaj tego. <clears throat> Zielony jak gekon, sos, mój styl kameleon, flow, nowy track, nowy przelot.
Ej, let's go.
Ej. Dobra, poczekaj jeszcze raz. Puszczam zielone, zielone 3.
Uuu.
Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit. Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być. Odbieram im, ale zielone daje mi kwit. Zielony jak gekon, sos, mój styl jest niebieski.
Let's go.
Flow, nowy track jest niebieski. Ej.
Kupuję Porsche, chodzę w nim, mówię tobie, zamknij drzwi, to jest moja nuta, otwieraj nim drzwi, śpiewam niebieskie, każdy tańczy, ej, zielone, czarne, jak niebieskie, fioletowe, yo, okej.
Bardzo ładnie, nawet wena twórcza wleciała tutaj.
Okay. Let's go! To było połączenie zielone 3 fit Wojan!
Proszę bardzo, akceptacja na wysokim poziomie.
O!
Dostajesz klucz.
<gasps> Let's go! O! To są te takie kluczyki, które mi trzeba samemu odblokować. Dziękuję, panie NPC Palion, idę odblokować twojego skina, papa.
Powodzenia, powodzenia.
<laughs> Powodzenia. Dobra, ale będziemy super mieli skina Paliona, to się będzie działo, widzowie, naprawdę. Teraz wystarczy, że w Paliona skinie odblokuję tą kłódkę i wystarczy, że patrz na to, muszę zgadnąć dobre hasło i wtedy nam się uda. Opa, jak nam idzie! Dobra, mamy pierwsze dwa dobre i jeszcze tutaj odblokujemy odpowiedni i ostatni nam został. Let's go! I mamy przejście, mamy wejście tutaj do środka, a w środku jest... Co to jest? To jest Palion? Halo? To jest prawdziwy Palion? Jak się stać Palionem? Jak? Halo?
Witaj.
<gasps> Halo, Palion, to ty? NPC Palion kolejny.
Tak, tu NPC Palion w 100%, nie 50.
<laughs> Słucham cię!
Słuchaj mnie.
Jak zdobyć twojego skina?
Dobrze, musisz mnie pokonać. Ha, ha, powodzenia.
Przecież to będzie łatwizna, zobacz jaki to jest słabiak. Ej! O ci kręcę! O ci kręcę! On mnie bije! On mnie bije! Dobra, uciekam, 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 słuchajcie, chodźmy, chodźmy szybko gdzieś tutaj. To jest jakiś parkour, weźmy na ten parkour, skoczmy, zjedzmy i zobaczmy, czy on tutaj w ogóle się dostanie. NPC Palion. O ci kręcę. O, dobra. <laughs> Haha, nie wskoczył! I teraz to będzie twój koniec, panie NPC Palion. Pow! Oddawaj swojego skina! O tak, i teraz... Czekaj, chyba się zmienia! O, zielone! <laughs> Haha, jestem teraz Palionem! Dokładnie tak zmieniłem się w jego skina i chodźmy może strollować na samym początku Ptycha. Przecież Ptych na pewno uwierzy, że jestem prawdziwym Palionem, tylko oczywiście będę musiał zmienić troszeczkę mój głos, mój głosik. Jak gada Palion? Coś w stylu muszę cały czas... <clears throat>
Ale, o. O, ale.
O ty, tu. Siema, Palion, co tam u ciebie, mordeczko moja, ty? Dawno cię nie widziałem, mordeczko moja, ty!
Zielony jak gekon sos, mój styl kameleon.
Co, z mój styl Kameleon Flow! Ale ty masz dobry vibik, tylko wiesz co, chyba troszkę za dużo śpiewasz, bo twój głos jest troszkę zdarty, ziomo.
Tak, <laughs> mam chrypkę.
Yo, yo. Ej, w ogóle widziałeś, jaki Toit ma fajne długopisy?
Ale... O, jaki fajny długopis, ale super kolorowy, 10 kolorów i ma nawet mój niebieski...
No.
<clears throat> Zielony kolor, zielony.
No właśnie, zielony, no, ty, coś się nie pomyliło sobie? To nie jest jakiś prank.
Tak, pomyliło mi się, on ma zielony kolor, a niebieski też ma, <clears throat> ma, ale.
No. Uuu, fajnie, ej, super, ej, w ogóle widziałeś Tojta? Dawno go nie widziałem. Ja tutaj sobie chodziłem po No Tojta, Tojta.
Tojta? Nie znam.
No, ja... <laughs> Aha, ale jesteś śmieszny, nie znam Tojta. No tak, no wiesz, to jest Tojto, Tojtowski Wojan.
No, ten Tojtosław, tak.
Król Wojanowic.
To co tam u tego Tojtosław?
No, widziałeś go?
Nie, nie wiem, nie widziałem.
No właśnie, kurczę, mam do niego jedną sprawę, ale nigdzie go nie mogę znaleźć, stary, a to jest taka sprawa, że normalnie, no tylko on może, to, nie możesz, nie mogę ci powiedzieć, nie, tylko to musi wiedzieć akurat Tojtosław.
Jaką? Jaką masz? A, no dobra.
No dobra, no ale dobra, skoro nie wiesz, gdzie on jest, <gasps> ej, skoro go nie ma na chacie, to weźmy pranka zróbmy.
Tojtowi pranka nie, mniej.
No dawaj, stary, chodź szybko, to będzie mega śmieszne, dawaj, lecimy do Tojta.
A mi się nie podoba ten pomysł.
No ale czemu, co? Myślisz, że nadal jest na ciebie zły za te wszystkie pranki?
Nie podoba mi się ten pomysł. Zróbmy lepiej Palionowi pranka. <laughs>
No nie, no ale stary, przecież jak gadaliśmy ostatnio, to mówiłeś, że chciałbyś Tojtowi znowu dom wysadzić, bo mówiłeś, że w sumie ten...
Co? Ja tak mówi... Palion tak mówił?
No? Mówiłeś, że to cię śmiesznie denerwuje i jest boomerem, no przecież nie pamiętasz? Jak gadaliśmy wczoraj?
<laughs> No dobra, to wiesz co, mam inny pomysł. Postawmy TNT w moim domu.
Jaki?
<laughs>
A czemu ty w twoim domu? Ty chcesz sobie pranka samemu sobie robić? To trochę dziwne.
Tak, dawaj. <laughs>
No dobra, no to czekaj, to TNT jakieś tam mam.
Tutaj, tutaj!
Gdzie? O, czekaj.
Tutaj!
Tu chcesz TNT postawić?
Tutaj!
No dobra, no dobra, no.
Tu! I strzelaj!
Dobra, dobra. O. Ej, no ale co ty sobie garaż wysadzisz, stary?
<laughs>
Ty jesteś nienormalny. O. No dobra, to był dobry prank, tylko czemu sobie robisz samemu pranka?
Dobre to było.
To jest dzieci.
Co to był za wybuch?
Ej! Ty naprawiłeś sobie głos!
Tak.
Czemu ty wysadziłeś mi? Nie.
No ale przecież to ty razem to wysadziliśmy, co ty w ogóle gadasz?
No ptyś, co ty zrobił? Co się...
Co ty... Co się dzieje? Ej, czy tu jest jakieś lustro?
Co to? Nie, czekaj, ktoś się podszywa pode mnie?
A!
Potrzymasz się pode mnie?
Przecież ja nie mam takiego głosu, ja nie mam takiego
Czekaj.
Masz, ale mam taki
głosu, jak ty mówisz, co ty w ogóle...
Ja mam chyba
głos, mam taki głos.
Masz totalnie inny głos.
jakąś wadę wzroku.
Ale.
Który jest prawdziwym palionem? Co to jest w ogóle?
Co to było?
Uciekam stąd!
Ewakuacja, widzowie, ewakuacja, o to się... Nie spodziewałem się, że Palion będzie w domu, jak będziemy robić ten wybuch, o nie! Ale oni chcieli zrobić pranka na mnie razem z ptychem, dobra, nie, to była zemsta. Teraz, słuchajcie, zmieniamy się z powrotem w Wojana. O, jestem z powrotem Wojan, ale spokojnie, teraz zmienimy się w pana Pimpka, czyli pieska Pimpka i mamy tutaj zadanie znaleźć 10 kości na Wojanowicach. O, 10 kości, gdzie mogą być kości, słuchajcie? No pewnie w zoo, bo tam jest dużo zwierzątek, więc na pewno w zoo znajdziemy nasze pierwsze kości, które gdzieś tutaj pewnie będą. Dobra, tutaj mamy jakieś niedźwiadki. Niedźwiadki, widzieliście gdzieś kości? Dobra, u was nie widzę. Ale krokodyl, o nie, krokodyla nie chcę sprawdzać. A może tiger? Halo, tigerze! Widziałeś może gdzie? O, jest kość! O nie. Jak ja mam się tam dostać? O cię kręcę. Jak ja mam zdobyć tą kość? Jak ja mam zdobyć tą kość, żeby mnie tiger nie rozwalił? Czekaj, jak ja mam zdobyć? Jest! Jest! Jest, udało mi się! Nie złapał mnie teraz tygrys, let's go! Okej, gdzie mogą być jeszcze kości? Ej, patrz, tutaj jest buda piesków Paliona, może tutaj będzie kolejna kość. O jest, przecież tutaj były pieski Paliona, więc na pewno będą tutaj kości, tak sobie pomyślałem. <laughs> Chodźmy dalej poszukać, może gdzieś tutaj przy tej wodzie. A może, o, tam widzę pieska, to może ma kość swoją. O, ma! Dobra, sorki piesku, ale muszę ukraść tą kość. Piesek egze? O co chodzi? Dlaczego to jest piesek egze? Dobra, dziwne. A może kot też ma kość? Nie, rynek chyba nie lubi kości. Gdzie mogą być jeszcze jakieś kości? Mamy 3, potrzebujemy jeszcze 7. Może... O, w parku pewnie tutaj wyprowadzał Palion swojego pieska.
Albo ptysio, mamy kolejną kość. Ja mam przecież jeszcze pieska u siebie w domku, więc Pimpek będzie miał jakąś kość na pewno. Halo Pimpek! Piesko, piesko, piesko! O, masz kość, mogę ci ją pożyczyć. Pimpek, proszę, daj mi jedną kość, okej? Potem ci ją oddam, dziękuję. Biorę tą kość, żeby stać się Pimpkiem. <laughs> Ej, zobacz. Ej, zobacz. Jak wyciągam tą kość, to Pimpek przekręca głową. Iś, <laughs> iś. <laughs> A sprawdźmy, czy tak samo zadziała, jak pokażę rzeczy z Wojan Shop. Uwaga. Nie, Pimpkowi się chyba nie podobają, no bo on by chciał je pewnie zjeść, ale one nie są do jedzenia. Ale słuchajcie, są do noszenia, do mega fajnego noszenia, bo bardzo fajnie na tobie wyglądają. Jak go założysz, to to jest coś więcej niż plecak. Wbijaj na Wojan Shop i sprawdzaj, aby odblokować najlepszy back to school w twoim życiu, mordeczko. Let's go! Okej, chodźmy dalej w takim razie. Byliśmy w parku, byliśmy tutaj, gdzie mogą jeszcze być jakieś kości? Może w parku byliśmy, więc tutaj nie... O, jest tutaj, dobra. Mamy kolejną kość odblokowaną. Czy Katy będzie miała jakąś kość? Wydaje mi się, że może mieć, albo nie, nie ma. A czy Nubek będzie miał jakąś kość? Idziemy sprawdzić do Nubka również. Wszędzie, gdzie są kości, musimy je znaleźć. Całe Wojanowice sprawdzimy. O, jest, zobacz, mamy kość. Okej, mamy już 7, zostały nam jeszcze tylko 3. U fryzjera będą kości? Wątpię, no to jest fryzjer, ale może w tej stodole, no przecież w stodole są jakieś zwierzątka, może tam lubią kości, może mają kości. <laughs> Jest, siema kość! Dobra, mamy 8. Zostały nam tylko dwie. Gdzie mogą być ostatnie dwie? Przy policji? Może gdzieś przy policji? Sprawdźmy. Halo, panie policjancie, czy masz jakąś kość? <laughs> Nie, tutaj chyba nie ma. O nie, stąd nie wyjdziemy. A chociaż czekaj. <gasps> Patrz na to. O tak, mogę w ten sposób się wydostać z tego komisariatu policji. O, dobra, odblokowałem pierwsze, odblokowałem drugie. Odblokowałem trzecie z rzędu, czwarte. <gasps> O, ale mam szczęście ogromne. I patrz na to, właśnie w tym momencie odblokowaliśmy wyjście. I z tego, co tutaj mi się wydaje, może będzie tutaj jakaś kość. Nie, niestety nie ma. Słuchajcie, chodźmy może gdzieś tutaj jeszcze w innym miejscu. Słuchajcie, nie sprawdzaliśmy jeszcze McDonalda, a to...
Mhm.
Tycho? Co ty robisz?
O, to i to, cześć, jem sobie akurat kurczaczki.
A, wypadła ci kość, mogę ją zabrać?
Możesz, ej, w ogóle muszę coś ci powiedzieć, mamy intruza chyba na Wojanowicach.
Czemu? Jakiego intruza?
No bo stary, normalnie gadamy z palionem, nagle pojawił się drugi palion, było dwóch palionów, ja już nic nie wiem, dlatego przyszedłem zjeść.
<laughs> Aha, to słuchaj, ja potem sprawdzę tą sytuację, może faktycznie jakiś intruz jest, zobaczymy to, okej?
Mhm, dobra.
Ale wiesz co, słyszałem, że chyba przychodzi do nas Pimpek.
<gasps> Ten pimpek, prawdziwy czerwony pimpek?
Czerwony, tak, i on podobno będzie, słuchaj, on podobno będzie tutaj na Wojanowicach na chwilę, więc jak się pojawi, to postaraj się mu dać bardzo dużo diamentów, okej?
O myky. Dobra, ej, tak, dam mu bardzo dużo diaksów, na pewno wtedy będzie super, dobra, to ja się idę szykować już.
Dobra, trzymaj się, to na razie.
Dobra, dobra, ja nie mogę, prawdziwy pimpek!
<laughs> Jak go wkręcę. Słuchajcie, będę jako pimpek wyżulę od niego tyle diamentów, ile się da. <laughs> Okej, może jeszcze w sklepie rybnym będą jakieś kości. Zobaczcie, tutaj jest sklep rybny. O, i jest kość jakaś tutaj ostatnia. Idealnie mamy 10, więcej nie potrzebujemy, więc nie będę dalej szukał. Chodźmy szybciutko rozdać te 10 kości naszemu pimpkowi. O, no 10 kości, chyba czas wrzucić. Dobra, wrzucamy. I czy tutaj się coś... Ej! O, patrz na to! Pojawił się klucz! Dobra, w tym miejscu. I co, ja teraz chwytam ten klucz, dobra. Otwieram i słuchajcie, oddaję go tu, żeby sprawdzić, czy... Ej, zobacz to! <gasps> Pimpek! Halo, to jest Pimpek! Dobra, i teraz wystarczy, że ja go rozwalę. A, ale on bije, dobra. Dobra, zamykam go, niech mi się troszeczkę odrodzi HP i zaraz jak go rozwalę, to się nim stanę. A, Pimpek, nie masz ze mną szans! Zaraz się w ciebie zmienię! O tak, i czekaj, chyba się zmieniam w Pimpka. O tak, jestem teraz Pimpkiem! Ha, i mogę mówić jak on, zobaczcie. Halo, jestem Pimpek i teraz rozwalę wszystkich! Idę ptysia wkręcić, żeby dał mi diamenty. <laughs> Ha, ha, ha. I dobra, wtedy da mi milion diamentów pewnie. Albo, słuchajcie, przyjdę, najpierw pójdę po Paliona, zobaczymy reakcję O, tam jest ptycho.
Ta, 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 zaraz przyjdzie Pimpek.
Siema, ptychu!
Pimpek, to ty!
Jestem...
Ale super, patrz, zrobiłem nawet dla ciebie super baner, patrz, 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 patrz.
O, to ja, haha, jestem Pimpek!
No, ja cię mega lubię, jesteś gigakoksem i fajny jesteś.
Dzięki, to ja jestem Pimpek! I słuchaj, lubię diamenty, dasz mi diamenty?
No, no co tam?
<laughs>
No pewnie, że to jest wielka przyjemność, wiesz co, to i to bym nawet nie powiedział, że masz przyjść podobno, to ja ci przygotowałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć staków diamentów, wystarczy dla ciebie?
Jasne, że tak, a może pójdziemy do Paliona, on da nam więcej diamentów! <laughs> Haha, jestem Pimpek!
O, to jest super pomysł, Pimpek, chodź ze mną, pójdziemy razem, co?
Dobra, dobra, idziemy!
Ja nie mogę, dobra, to ja może zadzwonię do Paliona i powiem, że mamy specjalnego gościa, bo on się na ciebie na pewno nie spodziewa tutaj.
<laughs> Haha. Super, Pimpek na Wojanowicach! <laughs> Haha, let's go!
Tak, mógłbyś zostać już z nami no zawsze, wiesz, lubię cię, Pimpek.
Tak, zostanę na dzisiaj!
Dobra, czekaj, dzwonię, dzwonię, dzwonię.
<laughs>
O, halo?
Halo!
Chodź, Palion, gościa mamy!
Nie gadaj!
No?
Elo, dołączam na Wojanowice! Haha! Siema, Palion!
<laughs> To jest Pimpek!
No, cześć, to prawdziwy Pimpek przyszedł do nas, w ogóle ktoś go zaprosił na Wojanowice.
Co on tu robi?
Siema!
Nie mogę, on jest królem.
No, ta jest koksem, ale wiesz co, on chce diaksy.
Jest!
Masz diaksy jakieś?
Diaksy?
Lubię diamenty!
No.
Kurczę, wiesz co, ja mam tylko emeraldy.
Woohoo! Tak, super, lubię emeraldy też! <laughs> Haha, woohoo!
To poczekaj chwilę, już ci przyniosę, sekundka.
Ej! Dobra, dobra, to ja sobie pogadam z Pimpek. Cześć Pimpek, co tam?
Ej, wiesz co? Może dzisiaj jeszcze przyjdzie mój kolega Luczek! <laughs> Haha!
<gasps> Nie gadaj, Luczka, to ja lubię dwa razy bardziej niż ciebie!
O kurczaki, to mi się już nie podoba z tobą gadka.
Ale sorry, ale...
Siema.
O, cześć. A ja mam tylko pytanie, Pimpek.
Siema, Pimpek, dla ciebie wszystko.
Dzięki! Woohoo!
O, Pimpek, ja mam tylko pytanie do ciebie.
Jakie?
A czemu ukradłeś nazwę pieskowi Tojtowi?
A właśnie, nie wiem, bo nie wiem, ukradł no mój, no w sensie piesek Wojana, Pimpek był pierwszy, ale...
No. No ja tak myślałem, że
Ej,
Ale ja
to właśnie...
prawda!
też jestem pieskiem w sumie.
Nie, prawda, Pimpek! Wiesz co? Wiesz co, możesz się wynosić z Wojanowic.
O, dokładnie, Pimpek jest tylko jeden i nie
Ej! Ej!
Nie chcemy tu
jest
Nie!
ciebie!
czerwony.
Nie!
Nie chcemy tu
Na
Nie!
ciebie!
Pimpka!
Ratunku!
Nie chcemy cię!
Ratunku, nie chcą!
Nic nie ma wyjścia!
Nie chcą
Nie
Uciekaj stąd,
Pimpka!
tutaj!
Pimpek!
Nie chcą Pimpka!
Nie tu!
O, dobra, uciekłem, widzowie, uciekłem. Szybko muszę się zmienić z powrotem w Wojana, żeby nie zauważyli, że to ja jestem Pimpek. O, uff, dobra, zmieniłem się. Ej, nie sądziłem, że będą <laughs> tak oburzeni, słuchajcie. Ja cię kręcę, dobra, już nie chcę być Pimpkiem w takim razie. Teraz chcę się zmienić w nubka, jak zobaczą, że będę nubkiem, to na pewno się ucieszą. I co trzeba zrobić, żeby zostać nubkiem? Wrzuć dwa staki dirta. Ej, przecież to jest bardzo łatwe. Wystarczy, że wykopię tego dirta, a tutaj jest go cała masa, zobaczcie. I teraz patrzę na to czemu tutaj jest tak mało tego dirta? Ej, serio? Tutaj jest bardzo mało dirta, może tutaj będzie więcej. O, tu jest więcej! Elo! Łocie kręcę! I to mi się podoba! To jest właśnie dirt, dirt, to jest właśnie dirt, dirt. I ej, co to jest? <clears throat> Co to za tajemniczy pokój Skibidibi? Ej, dobra, nie wiem, o co tutaj chodzi, wychodzę stąd, słuchajcie. Zostało nam niewiele, bo jeszcze tylko 30 dirta potrzebujemy, ale coś tego dirta tutaj mało, co nie? Musimy go zdobyć jeszcze więcej. Och, tak, dobra, patrz na to, jesteśmy już blisko. A co to jest? Ty, same... Ej, a co to jest? Jo, jakie rzeczy w środku są! To jest jakaś chyba skrzynia na czarną godzinę, wiesz, jakby coś się miało złego wydarzyć na Wojanowicach. Dobra, wychodzimy stąd w takim razie. I słuchajcie, spróbujmy zabudować jeszcze te tutaj rzeczy. Okej, zabudujmy to i mamy dwa staki dirta. O nie, zabudowałem to i teraz <laughs> straciłem te dwa staki. Muszę <laughs> odrobić je. Czekajcie, jeszcze chwila to. O, dobra, i teraz mam <laughs> dwa staki. Dobra, ta dziura zostanie. Chyba że zalepimy tymi, o, siedmioma ostatnimi dirtami. Dobra, no to słuchajcie, mamy wrzucić dwa staki dirta, no to wrzucamy i mam nadzieję, że stanę się nubkiem. O, tak, wrzuciłem i czekaj. O, jest, słuchajcie, klucz, let's go. I teraz wystarczy, że wezmę sobie ten klucz, odblokuję te drzwi i w środku jest nubek, let's go. Teraz muszę go tylko niestety rozwalić. Przepraszam, nubek, że muszę cię rozwalić, ale chcę mieć twojego skina. <laughs> Ho, udało się. I uwaga, zmieniam się.
Aha, i właśnie teraz mówię jak noobek, zmieniłem się w nubka, let's go! I nawet mam trochę głos jak noobek, może nie 1 do 1, ale mam nadzieję, że to wystarczy, aby nabrać ptycha i paliona na to, że noobek wrócił na Wojanowice. Okej, słuchajcie, chodźmy najpierw może do ptycha. Siema, ptycho! Ptycho!
Kto to?
Nubek! Jak ja ciebie na to...
Siema, to ja!
No chodź tutaj, wytulę cię, chodź szybko, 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 szybko!
A, super, Kryś, Kryś!
Ale jak to ty wróciłeś do nas? Jak ty? Przecież ty byłeś tak daleko!
Tak, wróciłem, już jestem! Nubek wrócił!
Ale super! Ej, a mówiłeś już Tojtowi, chodź szybko, musimy powiedzieć Tojtowi, że wróciłeś!
A to ja go sprawdzałem, nie ma go, ale chodźmy powiedzieć Palionowi!
Ale jak to nie ma Tojta? Ja go widziałem przed chwilą, szukał jakiejś kości.
A, to nie wiem, ale nie ma go w domu, może gdzieś poszedł, to potem go znajdziemy, okej?
Dobra, dobra, ej, ale dzisiaj jest zwariowany dzień. Wiesz, że widziałem dzisiaj jeszcze tego Pimpka?
Pimka, prawdziwego Pimpka? Nie!
Tak, a w ogóle ty wydoroślałeś trochę, masz taki bardziej dorosły głos.
Tak, bo trochę czasu byłem na Dirtowicach i tam, wiesz, podrosłem, mam już 8 lat. <laughs>
8 lat to jesteś prawie dorosły, ale jesteś Sigma. Dobra, chodź szybko do Paliona.
Słyszałem, że mam więcej od ciebie, bo ty masz 5, <laughs> haha, Kryś.
A kto ci to powiedział? To nieprawda!
Halo!
O, ktoś dzwoni?
<laughs>
Halo?
Ej, Palion, chodź tu szybko.
Co się dzieje?
Dirt, puszczam dirt, zielony dirt, lubię dirt!
Nie, czekaj.
Ty widzisz to? Nubek wrócił.
Dobra, takie pranki nie są zabawne.
Ale ja nie ciebie nie prankuję.
Jakie pranki? Dirt, puszczam dirt! Panią, stęskniłem się, to ja!
Ale...
Ej, nie wierzę.
No serio wrócił, ale wiesz co jest dziwne?
Tylko on taką mutację lekką przeszedł, nie?
Mam mutację, bo słuchaj, no nie było mnie długo, mam już 8 lat!
Tak.
<laughs> Haha, a Kryś ma tylko 5, debil.
Nubek, Nubek, wbijaj do mnie na chatę.
Nie mam 5!
Kryś ma 5, debil. <laughs>
<laughs> Jak ja dawno tego nie słyszałem.
Kolejny nie wyzywa.
Ej, a ten Nubek był przed chwilą nas pimpek.
Czekaj, czekaj, powiem coś. Ty tapinu!
O!
Nubek!
Nie, no to jest, nie wierzę, że on wrócił.
<laughs>
No.
To ja, Nubek prawdziwy.
A czemu wróciłeś?
Się nie interesuj! <laughs>
Co?
<laughs> Się nie interesuj, powiedział.
<laughs> Ale to jest debil, naprawdę.
No, ja nie mogę. To jest większy debil od Tojta, a to mało się, ciężko tak.
Nie, a co z rodziną?
Co to powiedziałeś?
Co?
No wiesz co, mama nie chciała przyjść. To przyszedłem sam, nie?
Ale to opuściłeś rodzinę?
A, to zjedz sobie to.
Na chwilę, wracam niedługo do nich. No, przyszedłem se
Co?
Nie,
na
No
nie.
kawkę,
weź.
To czemu robisz takie coś?
na pizzę. Ja burgiera bym se zjadł.
Burgiera?
Ale to będziesz nas odwiedzać teraz cały czas?
Nie wiem jeszcze, muszę dostać info.
Jakie info?
<laughs> Od rodziców, <laughs> czy mogę.
Ja nie mogę.
A ty jesteś dziwny, nubek, jakiś już chyba nie jesteś taki.
Dobra, zjedz, zjedz, masz pizzę.
No dzięki za pizzę. Ej, wiesz co, chyba mam telefon od mamy, chyba muszę wracać.
No już?
Telefon?
Tak, telefon mi dzwoni, no mama, ale słyszałem, podobno ma przyjść niedługo jakiś piesek.
Jaki piesek?
Słyszeliście?
Tak, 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 to ten, Luczek!
Luczek?
Tak, mój Pipek też powiedział o Luczku. Ej, dobra, a Luczek to jest taki Sigma, idę się przygotować, ZW.
Ej, a wyrzuciliśmy Pimpka, Luczek się zdenerwuje.
Ej, czemu wyrzuciliście Pinka?
Bo ukradł imię pieska Wojana.
Tak.
A, no to dobrze, to też bym go wyrzucił.
Dobrze, nie?
Dobrze, nie?
<laughs>
No.
Dobrze, z mieczami go pogoniliśmy.
Dobrze, dobrze. O, bardzo dobrze, trzeba go skancelować. <laughs>
<laughs> Dobrze.
<laughs> Jestem za, jestem za.
Tak, bo nagrywał o Wojanowicach, Nubek, dobrze mówisz.
Tak, Nubek, to jesteś koks.
Idź, ale wróć, wróć, bo śmiesznie, śmiesznie mówisz.
Wrócę, wrócę. Wrócę, jak mi mama pozwoli. Dzięki, papa!
Pa.
O, uff, jestem Tojtosław i słuchajcie, nawet śmiesznie było. Ale teraz Luczek! Zmienię się w ostatniego youtubera, jakim jest Luczek. I słuchaj, co muszę zrobić? Przejdź parkour. Ej, to dlatego ten parkour tutaj był. Przecież to będzie łatwizna, tylko oddam ten klucz, słuchaj, bo on jest tylko do tych drzwi. A tutaj jest diamentowy klucz. O nie, to jest bardzo trudne do dostania się. Okej, spokojnie, wystarczy przejść tego parkura, ale muszę go przejść na raz. Czekajcie, patrz, przejdę go na raz. Musi nam się udać, zobaczymy, czy nam się uda. Iś, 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 ej, ej, jak mi idzie. Dobra. Wow, co jest grane? Dostałem jakiegoś speeda. Nie, tam jest podwójny skok jakiś. Nie, nie dam rady na podwójnym skoku tam zrobić. Ej, w sumie właśnie, mogę na chmurce polecieć. <laughs> Ocie kręcę, co ja tutaj zrobiłem? Jeszcze raz. Czekaj, robię to na raz to przechodzę. Cyk, cyk. Nie! Ej, wtedy mi wyszło, a teraz mi nie wychodzi, co jest, jak chcę się zmienić w luczka. Nie, dobra, czekaj, zrobię to oszukańczo. Czekaj, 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 przejdźmy sobie to. Albo dobra, róbmy to na spokojnie. Czekaj, to, dobra, teraz poczekajmy. 190, elo, dobra, teraz to, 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 to. I już jesteśmy na samym końcu. I słuchajcie, a co to są za małe bloczki? Bardzo dziwne te małe bloczki. Słuchajcie, ale spróbujemy to przejść, uwaga. Cyk. Nie, jak to działa? Dobra, czekaj, cyk. Nie, ja tam nie wejdę teraz. Ja cię kręcę, muszę się jakoś rozpędzić. Okej, dobra, czekaj, tutaj cyk, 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 okej, teraz to. Okej, teraz to. No co jest grane? Nie mogę tam się dostać. Czekajcie, jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery. To są jakieś mniejsze bloki, do której ja muszę wskoczyć. Cyk, okej, jestem na pierwszym, jestem na drugim, na trzecim, na czwartym. Jest, dobra, dostałem się, okej, i teraz tutaj. Let's go, patrz, jak dobrze mi idzie, okej, już prawie jesteśmy. Let's go, dobra, i co tutaj jest? Ej, to jest jakaś ciężka ściana. Nie! Nie! Ja cię kręcę, widzowie, to jest trudne, ale mam nadzieję, że mi się udało mi się, let's go! Ja nie mogę, muszę zjeść i tam została ostatni etap tego parkouru, uwaga, eś, eś. Jakbym tutaj spadł, to już bym odpuścił. Okej, mamy ostatni klucz, o to właśnie chodzi i idziemy odblokować skina Luczka. Tak, właśnie tak, klikamy odblokuj i <gasps> to jest Luczek, siema Luczek! Dobra, sorry, ale muszę cię rozwalić, żeby przejąć twojego skina. <laughs> I zmieniamy się. Haha, tak, dobra, ej, w sumie nie wiem, jak udawać głos Luczka. Tak szczerze, naprawdę nie wiem. On ma jakiś, o, mam taki głos, o, mam, dobra, taki będę miał głos, a, super, uwielbiam turkusowy kolor albo niebieski, <laughs> O, siema! Ej, mam z tobą problem!
O kurde! Jaki problem?
Wykopałeś mojego ziomala, mojego przyjaciela Pimpka, wykopałeś z tej wioski.
Ale to nie ja, tylko ten zielony, a Luczek, mogę z tobą fotę, please?
Jaki?
Mogę z tobą selfiaka?
Ta, za to, że wywaliłeś mojego pieska Pimpka, nie ma opcji, idę do tego zieloniastego.
No please!
Zobacz, wywaliłeś tego gościa z tej wioski.
No dobra, ale no, ja myślałem, że ty jesteś milszy.
Idziemy po zielonego, zieloniastego. Jestem miły, ale nie jak ktoś mi obraża mojego przyjaciela Pimpka. Ha, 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 ha.
O nie, no dobra, sorry. Ej, Palion, zobacz, przyszedł Luczek!
O!
Ale dostaniesz, ale dostaniesz.
Ej, co ty robisz? Luczek, ogarnij się, no czekaj, no.
Dostaniesz strzały.
Ale co, ej, co mu jest?
Nie wiem właśnie, on taki zły jest na nas.
On ma wściekliznę?
Chodź to!
No chyba tak!
No Luczek, ogarnij, no weź.
Ej!
Słuchaj. Pimpka żeście wygnali z tej wioski, słyszałem.
Ale dobrze, dobrze, patrz, ty jesteś Luczek, Luczka nigdzie nie ma, zapraszamy na Wojanowice, ale Pimpek, to Pimpek już jest piesek od Tojta i no nie ma opcji.
No o, właśnie.
A, no chyba, że tak. No dobra, zgadzam się. W sumie nie przestaję z nim nagrywać. <laughs>
O!
<laughs> Let's go!
Super!
O to chodzi!
Przestaję z nim nagrywać od dzisiaj. Let's go! Uwielbiam diamenty. <laughs> Haha, zobacz.
Tak, nie, dobrze, dobrze, bo Pimpek o Wojanowicach cały czas nagrywa i nie pyta
Woo!
Patrz w ogóle, jaką masz fajną fotkę.
nas o to.
Uuu, dzięki! Let's go!
Na pamiątkę na
Podoba mi się to.
Let's go, let's go, Essa, Luczek, robimy to!
Wojanowicach.
<laughs> Robimy to, się nie boimy, wywalam Pimpka z mojego kanału.
Robimy to! Nie ma już Pimpka, Pimpka już nigdy nie będzie.
<laughs> Let's go! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.